Zadanie dwudzieste pierwsze. Punkt A o współrzędnych minus dwa i sześć oraz B o współrzędnych trzy i B leżą na prostej, która przechodzi przez początek układu współrzędnych. Wtedy B jest równe dziewięć, minus dziewięć, minus cztery albo cztery. My musimy tutaj wyznaczyć współrzędną y punktu B, przy czym musimy pamiętać o tym, że oba te punkty leżą na prostej. I teraz musimy pamiętać o tym, że każdą prostą możemy opisać wzorem y równa się ax plus b. I teraz wiemy, że na pewno do tej prostej należy punkt A o takich współrzędnych oraz że ta prosta przechodzi przez początek układu współrzędnych. To oznacza, że punkt zero, zero, bo takie współrzędne ma początek układu współrzędnych, również należy do tej prostej. To znaczy, że zarówno współrzędne punktu A, jak i współrzędne punktu B, znaczy nie punktu B, tylko tego początku układu współrzędnych, możemy podstawić do tego wzoru w postaci kierunkowej prostej. I teraz tak sobie właśnie zrobimy. Najpierw podstawię współrzędne punktu tego, czyli początku układu współrzędnych. Tutaj mamy współrzędną x-ową, tutaj mamy współrzędną y-ową. Czyli jak widzisz, y jest równe zero, czyli tutaj w to miejsce podstawiam zero. To się równa, a nie znamy, natomiast współrzędna x-owa, czyli ta wartość jest równa zero, dlatego ja tutaj zaznaczam razy zero, no i tutaj wpisuję dalej plus b. To samo robię ze współrzędnymi punktu A. Współrzędną y, czyli sześć, podstawiam tutaj pod tego y i otrzymuję tutaj sześć, które jest równe. Natomiast pod tego x tutaj podstawiam współrzędną x-ową tego punktu, czyli będę miała tutaj minus dwa, więc otrzymuję a razy minus dwa i całość przypisuję resztę, czyli plus b. I mam taki układ równań, który muszę, który muszę teraz rozwiązać. Czyli ja na razie uproszczę te prawe strony równania. A razy zero to jest po prostu zero. Czyli ja otrzymuję tutaj zero, które jest równe b, natomiast w drugim równaniu mamy sześć, które jest równe minus dwa a plus b. I teraz zobacz, ja wiem, że b jest równe zero, ale to nie jest to b, które mamy tutaj. To jest b tu z tego, z tego równania. Skoro wiem, że b jest równe zero, to znaczy, że wartość zero podstawiam tutaj pod to b do tego drugiego równania, otrzymując sześć, które jest równe minus dwa a plus zero. To oznacza, że sześć jest równe minus dwa a. Zamieniam teraz to równanie stronami i mam minus dwa a, które jest równe sześć. Obustronnie dzielę teraz przez minus dwa, czyli przez wartość, która stoi przy niewiadomej, otrzymując a równe minus trzy.
To oznacza, że prosta, na której leży zarówno punkt A, jak i punkt B, będzie opisana wzorem y równa się minus trzy x. Skąd mi się to wzięło? Zobacz, A, czyli ta wartość, która stoi przy x, jest równa minus trzy. Więc ja minus trójkę podstawiam tutaj pod A. Natomiast B, czyli ta wartość, ona jest równa zero. Stąd mam taki wzór prostej. I teraz my wiemy, że do tej prostej, czyli do prostej opisanej wzorem y równa się minus trzy x, należy ten punkt, który ma współrzędną x-ową, czyli trzy, i współrzędną y-ową, czyli b. To oznacza, że współrzędną y-ową, czyli b, podstawiam tutaj pod tego y, otrzymując b, które jest równe minus trzy. I teraz współrzędną x-ową, czyli trójkę, podstawiam tutaj pod tego x. Zatem mam tu razy trzy. To oznacza, że b jest równe minus dziewięć, no bo minus trzy razy trzy to jest minus dziewięć, czyli tutaj poprawną odpowiedzią jest odpowiedź B. W tym odcinku to już wszystko. Serdecznie zapraszam Cię do obejrzenia innych moich filmów, w których rozwiązuję zadania maturalne z matury podstawowej z maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Pamiętaj o subskrypcji kanału, pamiętaj o lajkowaniu filmów, ale przede wszystkim pamiętaj o tym, żeby kanałem dzielić się z innymi osobami, które uczą się matematyki. Do usłyszenia w kolejnych wideo.